Zobaczcie na ten mistrzowski reportaż dziennikarki TVN-u 24, która pokazuje nieudolność rządu Tuska w jego prywatnej telewizji na dworcu w Mławie. Jeśli uważasz, że ten rząd nadaje się tylko do dymisji, to zasubskrybuj stronę Prawa, zostaw lajka i wyślij film swojemu znajomemu, a teraz czas na popis dziennikarki.
W tym miejscu, proszę Państwa, naprawdę bardzo bym chciała mieć raczki takie do chodzenia po górach. A to nie są góry, to jest Mława, proszę Państwa, na Mazowszu. A ta kładka wygląda tak. Tam pod spodem gdzieś są schody, których nie widać. To jest dworzec Mława Miasto. My jesteśmy na peronie kolejowym. Ruchu nie ma dużego, ale widać, że dworzec jest uczęszczany. Są tacy, którzy wsiadają tutaj do pociągów i z nich wysiadają. A wygląda to właśnie tak. Schody Państwo widzieli, jest jeszcze winda. Zobaczymy, może najprostsze rozwiązania są najlepsze, czyli po prostu windą można wjechać na górę.